No i co mam powiedzieć? Nie wiem, co mam powiedzieć. Tak dawno tego nie robiłam. Matko bosko. Yy, Spore. Spore. Tyle mam do powiedzenia. Po prostu Spore. Um, czy na pewno mam wszystkie ustawienia? Chyba mam, mam co, jakieś mam. Trzeba wybrać planetę. Bo nie wiem, czy mam zrobić przywitanie, czy nie, kurde. <laughs> Hej, z tej strony Eleven. <laughs> Nie no. Y, to ja y, i to jest Spore. Dzień dobry. Y, jaką planetę wybrać? To jest ładne. Jest bardzo ciekawe. To taka jakaś dziwna. Blisko środka galaktyki coś słyszałam, że podobno trzeba. Ogólnie nie jestem zaawansowanym graczem Spore. Najdalej jak doszłam, to faza kosmosu, aczkolwiek rozpoczynając fazę kosmosu totalnie nie ogarniam, co się dzieje. Także będzie ciekawie może. Nie wiem, jaką planetę chcę. Co? O tam? Ta jest w sumie taka ciekawa. Taka niby, niby brązowa, niby nie tu zielona. No dobra, lecimy z tym koksem. Um, chcę być... Najlepiej według mnie zostać jednak wszystkożercą, bo jest to najbardziej wygodne i potem w fazie stwora ma się dobre umiejętności, bo można przywołać stado i ono się przydaje do wielu rzeczy. Także wydaje mi się, że najpierw będę roślinożercą i a damy sobie normalnie. <laughs> I po prostu będę mistrzem życia. Jak nazwać swoją planetę? Boże. O matko. To nie jest moja mocna strona. Um, nie mam pojęcia, czy to jest w ogóle jakaś nazwa, jakieś słowa, ale tak, tak jak, jakiekolwiek. Dobrze, może... O, żeby było tak bardzo elegancko. Dziękuję. Uuu. A, słońce! Co tu się dzieje? O mój Boże, widzę tą cutscenkę pierwszy raz w życiu. O nie, czy to meteoryt? O mój Boże! On leci w stronę planety. Nie, dinozaury! Ale dupnie. No. I wszystkie dinozaury poszły się jebać. <laughs> Ale muzyka, ale fancy, taka. <laughs> Dziękuję. Dziękuję za to. Będę tutaj całą noc.
Decyzje podejmowane w kolejnych fazach gry Spore będą mieć wpływ na dalszy przebieg rozgrywki. Podczas pobytu w, par- w pramorzu musisz wybierać między soczystymi liśćmi a mięsistymi przysmakami. Jak to brzmi? Mięsiste przysmaki. Totalnie chyba zmieniam jednak kierunek. Zależnie od posiadanego otworu gębowego. A, dobra, no to wolę to. Twoim zadaniem jako komórki jest jeść i ewoluować. Rozwój jest mierzony na pasku postępów u dołu ekranu, czyli tutaj. Dokładnie, strzałko. To jest pasek postępu. Wow. Dzięki zjadanemu pożywieniu zdobywasz punkty D N A. Punkty te możesz wydawać na nowe elementy, aby rozwijać swoją komórkę. Dzięki temu jej rozmiary będą rosnąć, podobnie jak dostępny obszar świata. Chwila, czy to jest world border? Mogę, mogę po prostu, nie wiem, wypłynąć na prawo i, nie wiem, spaść z klifu? O kurde, dobra, to już ten moment. O nie, ale śmigam. Nie. O, jakie piruety mogę robić. Yeah, to jest to. Dobra, co tu mamy jeszcze? Tu jest groszkator. Zjadłabym cię, ale jem tylko zielone. Nie, spieprzę. Dobra, dupkę. Dupkę. Dupek jesteś. <laughs> Głodnemu chleb na myśli po prostu. No. Nie urosnę? Jo! O mój Boże. Potwór, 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 pomocy, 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 pomocy. Ratunku, ratunku. O, dobrze, zjedz go, zjedz go, chcę kolca. Inne komórki, odłamki meteoru mają istotne znaczenie, bla, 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 bla. Każdy element to jest fajny. Gdy zobaczysz, że pojawił się nowy element, wpłyń na niego symbol, by go zebrać. Jasna sprawa. Teleportowało mnie. Byłam na... Jezusie, spadaj ode mnie! Zostaw mnie w spokoju! Zostaw mnie! Bandyto! Nie chcę tam iść! Pomocy! Dobra, ominę, ominę go, ominę go. Dam radę. O Jezu, potwór. Dobra, no i super. No i wspaniale. Składam jaja. Boże. W każdej fabryce możesz zmieniać tryby działania. To jest tryb działania, dobra. Klikając w widoczne powyżej przyciski trybu. Zanim wrócisz do pramorza, zobacz, jak działa tryb malowania i przemaluj swoją komórkę w zupełnie nowym stylu. O kurczę, super. Robię to. E, nie podobają mi się te oczy totalnie. Przepraszam fanatyków goofy oczu, ale chociaż? Uuu.
Dobra. Ten, nie, nie, to nie jest to, to nie jest to. To nie jest to, moi drodzy. Ej, mogę być drewnem. Zostanę drewnem. Totalnie, totalnie drewniak. To jest po prostu szczyt mojej kreatywności. Opis. Wygląda jak drewno. Lol. Super. Dziękuję. No to to było na tyle. Dziękuję. O mój Boże, drewniak się wykluł. W, T, F. O mój Boże. O Jezu. Weźcie go ode mnie, weźcie go. Ty umrzyj. O Jezu. O Jezu. Nie, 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 nie. Odwal się ode mnie. Odwal się ode mnie. Jak urosnę, to cię zabiję. No i idę cię zabić. O Jezu, dobra, jednak nie, jednak nie, jednak nie. O, o Boże, o matko. Nie! On zjada całe moje żarcie. Dobra. O Boże, ale zapieprzam. O, zjedz tą roślinę. Nie, tylko, tylko spróbuj. Tylko spróbuj, dziadzio. Zabiję cię, zabiję cię. Dupki. Nie, nie chcę nawet się z wami bić. Wy se to żryjcie, ja zjem dobre jedzenie. Może nie powinnam robić takich dźwięków podczas nagrywania filmu. Absolutnie nie. Nie ma szans. Spadaj ode mnie. O mój Boże, ile więcej was matka nie miała? Weź to, weź to, weź to. Mam nadzieję, że to się nagrywa pięknie i wspaniale, bo jak nie, to będę płakać. Naprawdę. Nie! Zostawcie to! Barbarzyńcy! Jeść mi nie dają. Nie, ja muszę znaleźć takie coś. Ktoś kiedyś coś usłyszałam, że to jest na końcu tych wszystkich, kurde, no właśnie, umrzyj. A ty... Oh, nie, nienawidzę tego. Że to jest na końcu tych takich szlaków bąbelkowych. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Nie wiem, może jest w tym ziarno prawdy. Aczkolwiek za każdym razem, kiedy takim podążam, to jest coś takiego. Nie, proszę, bo ja umrę. Spieprzaj ode mnie. O, dobra, on się... No kurczę, akurat jak... To jest P V P, nie jakieś... Nie wiadomo co. Takich emocji nie ma w Fortnite. O Boże, nie, nie gangbangujcie mnie, proszę. Zostawcie mnie w spokoju. No, mam dwa kolce dla każdego, się coś znajdzie. Dobrze. No i tyle. Tyle w temacie.
Super, urosłam. Mogłabym cię zjeść, ale nie mam jak. No i łatwo z frajerami. O, i jeszcze sobie tutaj podjem trochę tego gówna. Pięknie. Jestem mistrzem życia. Nie wiem, czy na tym etapie są rzęski, czy na późniejszym, ale w razie czego chyba jeszcze są jakieś meteoryty tam, czy coś. Nie wiem, nie mam pojęcia szczerze, jak to działa. Żryj to, żryj to. Pięknie. Wspaniale i cudownie. A ty się odwal ode mnie. Odwal się ode mnie, bo cię zabiję. No właśnie, tak coś myślałam. Frajer. Ale to wpieprzam. O Boże. Powinnam sobie zafundować... Jezu, myślałam, że to jakiś potwór. Powinnam sobie zafundować jakiś otwór zębowy. Taki zębowy do... Zębowy, a nie, kurczę, jakiś nitkowy. Nie wiem nawet, co to jest. Ty, on prześwituje na jakiś kolor dziwny. Co to jest w ogóle? Jeszcze mi się tak w życiu z komórką nie działo. A was wszystkich zabiję. Nie muszę, ale mogę. O, no właśnie, spadajcie ode mnie. To ja se zjem. No, myślę, że mnie stać na otwór gębowy. Taki. O matko. Mm. Co wy robicie, komórki? Plum. No i jajo. Pozdro. Pozdrawiam jajo. <laughs> Nikt tego nie zrozumie. Niestety. Okej. Nie wiem. O, te wąski zrobię większe. I w tym momencie jestem prawie że pół uzbrojona, tylko sobie bym dała kolce jeszcze na dupę, ale nie mam tyle pieniędzy, nie stać mnie na kolce na dupie. Tak, tak jest cuter. Dobra, teraz idę zabijać ludzi. Znaczy komórki, które jeszcze nie są ludźmi. O mój Boże. Raj. Raj. No i wszyscy się już rozeszli, tak. Ja nie mogę jeść? No kurczę, ugryź go. O, no i tu cię dojadę. Nie mogę, mogę jeść, dobra. Nie wiem, to... O matko, tak, chcę to, chcę to, chcę to, chcę to, chcę to. O Jezu. O, rzęski. No właśnie. Pilnuj się. O, jaki wielki. On chce mnie zjeść? Nie wiem. Mniejsza o to, czy chce, czy nie chce. Czemu? Aha, myślałam, że... O nie, o nie. Nie ma szans. Idę go zabić. Nie będzie się mnie spodziewać. Wyszło z jego field of view i już, już nie wie, że to ja. Zawsze mnie bolało to, że nie mogę mieć takiej paszczęki. Przykre to było.
O ty. O, mogę się podleczyć? Ja do niego podejdę i go zjem wtedy. To jest plan. Ja chcę po prostu tą truciznę, bo to jest najbardziej O P rzecz. Grze? Gdzie on jest? Tu był. Przysięgam, że on tu był. No nie, on gdzieś sobie poszedł, nie wiadomo gdzie, kurde. A zwykle mi się ciężej z tymi rzęskami tam, a tutaj, kurczę, już ktoś. No, no dawaj, na, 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 nadziej się na mnie. O Jezu, co tu się dzieje w ogóle? Matko, bo... nie, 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 wypuśćcie mnie stąd. Ja nie chcę tu być. To jest przerażające. Przerażająca gra. O, tak, ty go sobie podgryź trochę. Nie, nie podgryziesz go, oczywiście, że go nie podgryziesz mi. Jezu, no spieprzaj ode mnie. Jak on umarł? Tyfu. O, ciebie zje. Okej, jestem podleczona w razie W. I teraz chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, mały. O, no i pięknie, trzeba ich bejtować, tak. No i wspaniale. Nie wiem, ile kosztuje trucizna, tak szczerze. O, te gwiazdki wokół mnie idealnie się nadają. Dobra. O Jezu, tylko nie on. Proszę. Nie wiem, ja muszę chyba zebrać wszystkie elementy, co nie? Tak mi się wydaje, że... O Jezu, przestańcie mnie z dwóch stron naraz. Ja nie mogę. O Boże, jeszcze ten dziad. No i zabije mnie. To moja szansa, żeby uciec. Dobrze, dobrze. Jezu, Jezu, no nie. No i dupa. Pierwsza śmierć, drodzy widzowie. Zjem sobie to. Będę grać bezpiecznie teraz. Zostanę po prostu... Nie, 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 nie. Bierzcie tego stąpacza ode mnie. Dziada. Ja nie mogę. Weźcie to, co to jest w ogóle. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest nawet. Bąbelki, kurde, jakieś gówno. O, dla mnie? Nie dla mnie? No ko... Może normalny to jest dla mnie za trudny tryb. Może ja powinnam jednak grać łatwy. O! Wleciał mi po prostu do paszczęki. Co jest? Crazy. Chciał po prostu, nie wiem, kamikadze jakiś. No i co? No i chcę tego zabić. O, daj ci, daj mi się zabić, daj mi się zabić. No jakim cudem? Ja się na ciebie nadziałam. No właśnie. To jest twoja wina, ziomuś.
O. O, no i perfekt. Dobra, ale dajcie mi to. Gdzie to jest? O Jezusie. O mój Boże. Nie, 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 nie. Kaczucha, wypieprzaj mi stąd. Nie, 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 pomocy. Ratunku, ratunku. Dobra, zrobię ryzykowne. Okej. O nie, nie zrobię ryzykowne. Idź sobie. Zabijałam kiedyś takie for fun. A teraz już jestem nubem, niestety. Matko. Umrzyj. Nie, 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 nie. Cholero. Dobra. Jestem spokojna. Jestem spokojna i rozważna. O, ten ucieka przed czymś dużym? No to trudno. Dosłownie tam się zrespiłam wcześniej, w sensie tam umarłam przed chwilą. To Jezu. Nie chcę iść do fabryki komórek. Dajcie mi żyć. Dajcie drewniakowi żyć. A właśnie, to miałam zabić. A nie, ja tu mam już. Dobra, poraziłeś mnie, to cię zabiję. Kaczucha. Nie. O mój Boże. O mój Boże. Nie, nie, nie. Ja nie chcę tam nawet podchodzić. Jestem za wolna. Jestem za wolna. To mnie boli. Dobra. Nie. I zrespił się jakiś frajer. O Jezu. O nie, o nie, nie. Ja chcę, ja chcę, ja chcę się rozmnożyć. Dziękuję. Dobra, co teraz? Jak wezmę to, ile to kosztuje? piętnaście, a to kosztuje ile? piętnaście. O, no to przecież to jest deal życia. To jest steal. O. Gdzie chcę mieć płetwę? Wygląda jak rybka. Dobra, robię to. Ryba. Boże, jak te wszystkie ryby, które... Jest taki jeden gatunek ryby, który patrzy chyba ciągle w górę. Nie wiem, czy jest coś takiego. Wydaje mi się, że tak. Jeśli nie, no to zostaje tym, tym psem takim. No i teraz to... O Boże, te... One są...
Nienawidzę tego, jak jest takie wsiu, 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 dlatego nigdy nie biorę tego odrzutowego. Czy to go truje? To go nie truje? Skam! Absolutny skam! Weźcie mnie stąd! Pomocy! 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 A nie, jednak go otruło. Dobrze, umieraj. Giń, śmieciu. Ja sobie pozjem. Muszę trochę mięsa jednak też jeść, tak? Już straciłam rachubę. O nie, już są muszelki. Sprawię sobie taki napęd, że oni wszyscy w ogóle nie będą wiedzieć, co się dzieje wokół nich. Super. Cieszy mnie to. I będę mieć stabilny napęd oraz gimnastyka. O, no i o wilku mowa. Ty jesteś mój już. Mam to już w takim razie? O Boże, Snorf? Co to jest Snorf? Nie wiem, czy kiedykolwiek go widziałam. O Jezu, dobra. Nie, Snorf, zostaw mnie w spokoju. Co to mi płynie? Nie wiem. Ja chcę roślinki jakieś jednak. Może za mało roślinek w życiu zjadłam. I co wtedy? O, tu jest roślinka. Ale zostaw ją. Ona jest moja. O nie, on ma wić. Znaczy to. Tą rurę. Ja cię zabiję. Czemu w nim jestem? Wytyfy. Nie. To jest nie fair. O, wytyfy. Dajcie mi to wziąć. Snorf. Ja nie mogę, dobra. Jedziemy z tym koksem. Jeszcze cię zabiję, dziadu. Mózg wyrośnie mi. Oj, straciłam szansę. O, jednak nie. No, tylko spróbuj do mnie podpłynąć, dziadzie. Matko bosko. Jak mam go rozbić w ogóle na kawałki? Nie, daj mi zjeść. No. Mam mózg. O! Super.
Gratulacje, jesteś na najlepszej drodze do rozumu. Jeśli chodzi o taplanie się w mule, nie masz sobie równych. Gdy postanowisz rozprostować nogi na bezkresnych równinach, kliknij przycisk kalendarium. To jest kalendarium. Wykształć kończyny i wyjdź na ląd. Of course. Czy jestem, jestem w końcu wszystkożercą? Tak. Jest! Ojej, byłam na krawędzi. Może za mało roślinek w życiu zjadłam. Może jadłam to mięso. <clears throat> Bardzo dobrze. Cieszy mnie to. Nie wiem w końcu, czy mam wszystkie w ogóle części. A, no to spoko. Dobra, kreujemy tego stwora. Jest on trzy D teraz, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Ziomo będzie jak taki dinozaur. Oj, tu ma głowę. O, to jest bardzo dobra pozycja. Trzeba mu ciałko zrobić jakieś. O Jezu. Tak. Oczywiście. Jeszcze dłuższe. <laughs> That's what she said. Co to w ogóle ma znaczyć? Ja nie wiem. Dobra, teraz tak. Oczy. Czy chcemy zostawić takie oczy, czy może? To jest przerażające. Wygląda jak upośledzony komar jakiś. Co to jest w ogóle? Nie, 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 nie. Zielone i brązowe bardzo ładnie ze sobą wyglądają. Uważam, że to jest dobry pomysł. On jest predatorem. On, on po prostu on zabije wszystkich. Tego ma oczy w przód. Nogi. Grzmoty, grzmotołyda. O tak, grzmotołyda to jest to, czego potrzebuję. Że gdzieś to... O. No i pięknie. Nie, jego centrum... No, powinien raczej tak stać jakoś. Też... Może wiecznie kucać po prostu. Ciekawe, jak sobie poradzą z tym teraz. Bo będzie być takie nóżki słodkie. Ej, to jest słodkie, dobra. On dopiero wyszedł z lądu. Czego się po nim spodziewać? Chcemy tak, chcemy wszystkożercę. A nie, to już przecież... Dobra, jestem debilem. Splunięcie. Splunięcie jest bardzo dobre. Szarża. Może mieć rogi. Pięknie. Wygląda jak frajer.
Do przodu. O, to może być tak bardziej. Skok. Chcemy skok. O, będzie tak, że pozostałości w komórce jeszcze. Pięknie. Że bardziej tu. Super. O, jeszcze takie, takie na dół, żeby były, że one nimi tak plup, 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 robi. I jest pięknie. Skradanie się i sprint, sprint potrzebuję. Sprint mi się przyda. Nie wiem, gdzie mam to, to wstawić, kurde. Na stopę mu to dam. <laughs> Wiedziałam, że tak się da. Uuu. Bo takie cute. Uroczo, pięknie. Już nie mogę nic dawać. Bez sensu. Zrobimy taki my. Uuu, a to wygląda całkiem ciekawie. A w sumie taki skamuflowany drewniak. Piękne. Bez muzyki to jest piękne. O mój Boże, te dźwięki cudowne. Ojej, nie, nie mogę. Oto początek nowego dnia, a dla ciebie początek wędrówki po nowym, dziwnym i wspaniałym świecie. Powietrze wypełnia twoje płuca, gdy stawiasz kończyny na suchym lądzie, który będzie teraz twoim domem. Rozpoczyna się kolejny etap ewolucyjnego wyścigu. Teraz jesteś stworem. Yeah! I otaczają cię mieszkańcy twojego gniazda. Aby ewoluować, musisz spotykać się z przedstawicielami innych gatunków żyjących na planecie i zdobywać D N A. Zdobywanie D N A wypełnia twój pasek postępów. Zerknijmy na niego. Ten pasek przedstawia stan twoich postępów. Wypełniaj go, rozwijając stosunki z innymi gatunkami lub tępiąc je. Przejdźmy do pierwszego celu. Tutaj znajdziesz informacje o swoich celach. O tutaj, jakby ktoś nie widział tej wielkiej, żółtej strzałki pokazującej na moje cele. Jak sugeruje bieżące zadanie, żywność ma podstawowe znaczenie dla twojego przetrwania. Zobaczmy, jak szukać ży-, żywności w okolicy. Myślę, że misję, y, którą, y, dał nam Spore, bardzo trudną i ciężką i wymagającą, y, będzie trzeba zostawić na następny odcinek. Ym, także faza stwora zostanie ograna, o ile O B S mi nie zaszwankował i cokolwiek się nagrało. Także, y, pozdrawiam cieplutko, tu już panienki zabiegają o mnie. A ja od nich uciekam tyłem. Y, pozdrawiam cieplutko. Ym, do następnego odcinka, który będzie możliwe, że za pół roku bądź dłużej. Y, i nara.